Mów.
Siema, w dzisiejszym poradniku wam pokażemy, jak zrobić potki na szybkość, natychmiastowe leczenie i
Siły.
siła, właśnie. Ja jestem Ernest.pl, a ze mną jest dada174, tylko że teraz on nagrywa, bo mi się coś zrąbało z Frapsem i dlatego, i jeszcze jest jedno jest ogłoszenie, to nasz pierwszy filmik, więc prosimy o wyrozumiałość. Jeśli się podoba, to łapka w górę i prosimy o subskrypcję, także i o komentarze. Dobra, to się zabieramy do pracy.
Przepraszam, że no to pierw może zróbmy potki do natychmiastowego leczenia. To potrzebny nam będzie rośnący arbuz. Potrzebny nam będzie arbuz. No i samorodki. Ja samorodki zrobię coś takiego złoto, bo akurat nie mam. I robimy go w następujący sposób. Można ustawić samorodek jak się chce. Boże. Poczekajcie chwilę, na chwilę zrobię takie małe cięcie i zaraz do Was. No, jestem. I teraz, jak zrobiliśmy rośnący arbuz, to będzie nam potrzebna klarowana mikstura. No. Robiło się z wody, z butelek z wodą. Co to jest?
Zobacz, pikaks leży.
No to weź. Tu dajemy po prostu butelki z wodą, a tu brodawkę netherową. I netherowe brodawki, taka ciekawostka, można je rozsadzić na soul sandzie. Więc tak, jak mamy już klarowaną miksturę, dodajemy po prostu ścinający arbuz. A jak chcemy, żeby był silniejsza ta potka natychmiastowego leczenia, to dodajemy jasnopył.
A, i mam jeszcze jedno ogłoszenie. Być może, że będziemy nagrywać serię z Minecrafta, także możecie się o to upominać, kiedy będzie.
No i już mamy natychmiastowe leczenie 1, znaczy 0, no 0, ale ja wam to mówię, że jest jedynka, a jak dodajemy jasnopył, to będzie dwójka. Rzucane można tak samo zrobić, tylko on wygląda tak, o tak.
Tylko że z prochem. Tylko że dodajemy z prochem.
I dodajemy, zamiast tu jasnopyłu, dodajemy proch.
Ja pierniczę, ile tu jest działek? Jest 53 sloty, a admin zrobił człowieku tyle tych działek, 4000.
No.
I kto to na tym będzie mieszkał, chłopie?
No.
4000 działek, ja pierdzielę.
Tak wygląda rzucane. Rzuca je się prawym. Rzucić? Czy nie?
No przecież wiedzą. Ej, poczekaj, ja idę na chwilę na Homa.
Dobra, dobra.
Zaraz przyjdę.
Ale to teraz zrobimy siły.
Jest.
Zrobimy
Akurat mi trzcina urosła. Trzeba zebrać.
to tak, bierzemy klarowane miksturki
Oj, piksa.
z zamiotu. Dodajemy plemienny proszek. To jest, robi się go z czarki Blaze'a, który dropił z Blaze'ów oczywiście. <laughs> No.
Ej, DD! Ja idę sprzedać te marchewki i trzcinę.
No i tak się tu nie chce nikt.
Okej, to.
Tak. Redstone jest do tego, aby zrobić, żeby była dłuższa. Ale ja akurat nie robię dłuższych potek, bo się ich nie opłaca. Ale za to robię dwójki, żeby wtedy siła daje to, że po prostu więcej walimy. A nie opłaca się robić dłuższych, tylko chyba, że speeda. Nie, speeda też.
Speedę najlepiej właśnie robić najdłuższe, bo wtedy najdłużej biegniesz.
Ale nie, bo dwójka jest... Jedynki się nie opłaca, bo jest po prostu biegniesz tak samo, może troszeczkę szybciej, ale malutko.
O trochę tylko.
No, a jedynka, dwójka to dużo szybciej zobaczyć. I mamy miksturki siły. Nie opłaca się ich robić rzucanych, bo rzucane skracają czas, że są krótsze. I to odłożymy. I jeszcze potki na speeda.
Ej, da się sprzedawać kaktusy tutaj?
No.
Dobra.
I potrzebne nam będzie cukier.
Tylko teraz ich znajdź w tym sklepie.
Są tam koło trzciny. Cukier.
O, no.
No i
Dobra, i zobaczę, ile mam hajsu. Człowieku, rządzę, mam 700 zł. <laughs>
ale dużo, Boże, ja mam tylko 3255. To tak, tu wsadzamy sklarowane miksturki, dodajemy cukier, a fajnie to wygląda.
Ale człowiek...
No i czekamy.
Wróciłem.
Zobaczcie. Boże, jakie lagi. No i proszę szybkości. Nie opłaca się robić właśnie jedynek, ani z czerwonym proszkiem, przedtem mówiłem. Po prostu są bardzo wolne. A jak dodam jasno pół, to zobaczcie.
Pożycz mi potek Endera. Znaczy nie potek, tylko perełek.
Masz tu.
Daj. Kurde!
Wróciłem się.
Daj.
No i mamy, no już. No i mamy miksturkę szybkości.
Muszę kurde iść na...
Ej, chodź.
Muszę się wkraść do ekspiarki VIP-ów.
Ernest masz.
Co? Co? Speed?
Tak, idziemy tu na dół. Jak taki mały domek. Tam pokażę może w następnym odcinku dół. Boże, jakie lagi, o Boże.
O, trochę długo się schodzi, więc...
No trochę długo.
Ścigamy się?
No spoko, to chodź, może tu sobie startujemy o tu. Wypijaj potkę.
Tyle.
Ty, no ja też mam lagi, człowieku, poczekaj.
Dobra, i jedziemy dalej. I tak zawalamy.
Poczekaj, bo on mi w ogóle tego nie chce pić.
I tak zawalamy.
Ty, no człowieku, zwiększyłem FPS-y. A tu nic. O, dobra, biegnę, poczekaj na mnie.
I jak zawalamy.
Zaraz się wkradnę tam do niego i mu popsuję wszystkie jego uprawy. <laughs> Pamiętasz, jak chodziliśmy, jak kradliśmy?
No.
Może nakręcimy to w kolejnym odcinku, jak chodzimy i <laughs> zabieramy warzywa, uprawy w ogóle rolnicze.
A może lepiej nie? No jak są nie... gracze są...
A później oni zobaczą to się wkurzą i niestety... Ej, człowieku, koleś ma wolną chatę, nie zaklejmował sobie jej.
I jak robicie grać... Dobra, nie zaklejmy, tylko zabezpieczył. Dobra.
No właśnie.
I radzę wam na serwerach, jak robicie farmy, dać sobie farmę zrobić na dwa klocki. Bo jak jesteście na dwóch, to nie mogą wam zniszczyć. O, widzicie, mogą wtedy skakać ile chcą, ale nie mogą wam zniszczyć.
No ale to przecież wiadomo, to miał być odcinek o płotkach, a nie o uprawach rolniczych, nie?
Dobra, no.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Została zakleiona. Dobra, no i to było
Zabezpieczył się se komputerek.
No i to by było na tyle, więc dzięki i na